Ach, to było lato, od Bieszczad aż po Hel, z wykreśloną datą w środku P R L.
W Galerii Plakatu e, znajdującej się nad schronem przeciwatomowym dla władz miasta Poznania dzisiaj otwieramy wystawę czasową, która potrwa od dziewiętnastego kwietnia do trzydziestego pierwszego sierpnia, poświęconą tematyce szeroko pojętej turystyki i rekreacji w okresie P R L u.
Wolno czas się toczył, nie istniał jak kto chce. Cierpiał lud roboczy na wczasach F W P. A co do tych cierpień, jestem przeciw, a nawet za. Byle się zdarzył taki sierpień, ula la la la.
Na wystawie prezentujemy plakaty ze zbiorów Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości, które pokazują szeroko pojęty aspekt turystyki i rekreacji z okresu P R L u, ale, ale także pamiątki związane z tamtym okresem, czyli na przykład plecaki ze stelażem, stare walizki, takie pamiątki jak medale sportowe związane również z P T T K na przykład, stare bilety lotnicze, które wydają nam się bardzo interesującym wzbogaceniem właśnie tej tematyki
Z radiowęzła Niemen o papugach łkał.
i pozwalają pokazać i przypomnieć również osobom, które dorastały i żyły w okresie P R L u, właśnie tamte czasy, tę atmosferę z podróży w czasem ciężkich warunkach, ale często wspominanej przez naszych rozmówców z uśmiechami na twarzy.